Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam was w kolejnym odcinku z gry Overcooked 2 wraz z moim synem.
Siema.
Tak, wracamy do Overcooked'a. Przemyśleliśmy, przegadaliśmy z synem ten poziom. Jest bardzo trudny. Próbowaliśmy, jak go rozegrać i ten. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj. I ten. No i zaczynamy.
Dobra, pamiętaj plan.
Okej. Ja już sobie stawiam ryż. Aha, ja nie mam krajalnicy.
Mi się coś strasznie teraz klawiatura tnie.
Dobra, ja se ten.
To mówię, jak nie masz krajalnicy, to przerzucaj do mnie jak coś. Teraz pieczarka leci. Ale przerzuć mi pieczarkę. Ja ci ją odrzucę.
Proszę bardzo.
A, dobra, masz.
Które robisz? Ja mam kurczaka tutaj, jakby co to mogę pokroić, podsmażyć.
No.
To rób z pieczarką.
Ja ryż jeszcze. Nie, ja już kurka, ja z mięsem zrobię. Ja robię z mięsem jak coś.
Ja robię z kurczakiem. Ja już mam kurczaka.
To pieczarka jak coś, to pójdzie w łeb.
Ja już wydałem. Stawiam sobie drugi ryż.
Mi się tnie strasznie klawiatura.
To co zrobić z pieczarką?
Aha, szybko.
Ale nie mam krajalnicy.
Przerzuć szybko.
Masz.
Łap. Ryż u góry.
Okej. Pieczarkę stawiam. Mam tortillę, ale nie mam talerza. Rzuciłem ci tam tortillę jedną. Dobra, pieczarka i ryż.
Leć mi tam szybko kurczaka ściągnij, jakbyś mógł.
Masz jakiś wolny talerz? Nie masz.
Nie, ja właśnie myję.
Tu masz jedno danie do wydania.
To stój się szybko i sam do myj.
Kurczaka ci ściągłem.
Tam sam. Dobra, leć szybko tata myj talerz. Talerz u góry szybko umyj, to wydam kurczaka.
A gdzie masz talerz?
Tam, dawaj szybko lecisz tu.
Myj, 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 myj.
Dawaj tu. Łapiesz i wydajesz.
Które?
Tu po prawej. Szybko tu!
Okej. Poszło.
Szybko, kolejne dania. Tam masz ryż, róż ściągnij.
Ryż mam ściągnięty, dobra.
Ja teraz robię z mięsem jak coś, czy zacząć z pieczarką?
Mam mięso, ja robię z mięsem.
To ja robię z pieczarką.
Dobra, mięso mi się smaży, ja lecę po tortillę, bo będę miał wszystko gotowe. No, ruszę się, chłopie. Mam ryż ugotowany. Okej, mam całe danie, mam, ale nie mam talerza.
Szybko, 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 ryż.
Masz talerz?
Nie jest. To ja gotuję.
Nie mogę ci tu włożyć. Kurde, dobra, tu masz gotowe danie na tym, na środku.
To szybko, chodź mi pomóż, ściągnij mi tam! Ściągnij mi tam!
Co?
Na dole!
Okej, ryż ci się
Szybko po talerz chodź. Na talerz bierz, bo ja mam wszystkie składniki! Witamy!
I... Gdzie masz? Ryż? Co to?
Na dole?
No i to ja
Biorę szybko, to ci jest!
wydałem.
Jasko!
<clears throat> Ile trzeba było na gwiazdkę?
Mamy gwiazdkę! 340. A my mamy chyba 500 coś. Nie, 440.
Uff.
To ile? Dwie gwiazdki!
O Boże święty, a my się tyle męczyliśmy w tym, bo powiem wam tak, że między nagraniami próbowaliśmy bez nagrywania i powiem wam tak, że no różne były i czy przechodzić, czy nie przechodzić.
To mówiłem!
Znaczy nie chodzi o samą misję, ale ten. Także o, nowy kucharz. Dobra, dawaj, gramy dalej. Także zobaczymy, jak to pójdzie dalej, bo ten poziom, to ja mówię, no próbowaliśmy z Danielem między nagraniami i dużo razy i było ciężko, ale doszliśmy do jakiegoś porozumienia, że to trzeba chyba tak zrobić i właśnie, że jeden musi zabrać garnek, i żeby miał jeden musi mieć garnek i patelnię i drugi musi mieć, bo jak na dwa garnki to trzeba byłoby więcej biegać
Dużo razy. No. Ale przerzucać.
albo przerzucać. No i co teraz nam dasz, wielki królu?
Mój kucharz.
Jak przedostać się, wasz zespół musi być chyba coś tam, coś tam, to świetnie. Dobrze, hał.
No. Znaczy skończycie.
Powodzenia.
Siema. Goodbye.
Czyli powinny się teraz...
Nie gadaj, będziemy walczyć z hordą. To będzie finał.
Nie, mi się wydaje, że nie.
To będzie finał.
Nie, nie.
Nie, bo patrz ile jeszcze mapki. W sumie
No jedź, jedź. O, to będzie coś.
tratwa, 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 widzisz? Ona pomiędzy dwoma kuchniami.
A, i tratwę się przesuwało, mi się wydaje.
Nie, ona sama.
Albo samo.
No patrz. A osłoni się.
Tak, no.
O nie, przesuwa się ją. Ej, ja teraz nią steruję.
No to czekaj, bo
Cię podwiozę, a ty wysiadaj do siebie.
ja nie. A przecież nie masz składników.
To szybko. Ja mam składniki!
A masz do krojenia?
Nie. Jak coś, to ci tam będę rzucał. Na którym się rzucało?
Ale co mi to z tego rzucania, jak ty i tak nie dasz rady przejść? O, to będzie jeszcze trudniejsze.
Jak coś, to tutaj kładź mi na to.
Tu masz to. Tu masz ogórka.
Dziękuję, nara.
Dobra, ja steruję, a ty idź i gotuj.
Siema. Cześć, dobra, tak.
Ryż wkładaj od razu. Daniel, ty źle my zaczęli, patrz.
Ryża nie ma.
Źle my zaczęli, ty mogłem cię od razu przewieźć tu i mogłeś gotować ryże i wykładać te, a ja bym sobie podjechał kroić.
Ja skroiłeś mi ogórka. Trafiłam ci łeb.
<laughs>
Nie ryż! Siema.
To zostań se tam. Czekaj, bo ja muszę wiedzieć.
Skroi ogóra pójdę.
Tu masz skrojonego ogórka. Tu jest drugi skrojony ogórek. Czekaj. No i nara. Nie wiem, co kroję, bo... Dobra, ryba się przyda. Mięso mamy.
Danie leci.
Czekaj. Czekaj teraz, Daniel. Dobra, poszło.
Teraz tak, ryż, ogórek, ryba, rybę mam.
Masz rybę, masz to i to.
Dziękuję.
Smażysz mięso, smaż, wrzuć od razu mięso też na ten, bo jest burger jeden.
Na patelnię wrzucę.
Dobra, ja jadę do siebie.
A jak ja ogarniam tą gierę.
Ja jadę do siebie.
Talerz chciałem! Wracaj mnie szybko, bo mięso mi się spali.
Wbier talerz. Ale kurde, zapominam, że ten. Gdzie masz burgera?
Nie mam burgera. Tyle HP.
Czekaj, już ci myję talerz.
Mam danie, mam danie, mam danie, wracaj tu! Mam talerz jak coś.
Okej. Ale ci ugotowałem już jedno.
Tutaj masz dwa dania. Stój, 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 leci drugie.
Dobra.
Leci.
Dłużej trzeba czekać, dłużej trzeba czekać. Okej, czekaj, tak, co teraz jest? To ty idź już gotuj se ryża, idź.
Ogóra mi daj. I widzisz, pomachałem ci.
<laughs> Skurczybyku mały.
<laughs>
Nara.
Co za... Ty mi właśnie wywaliłeś ogóra?
Tak.
O ty, będzie wojna na ogórki. Dawaj tylko ogóra.
Czekaj. Składaj danie. Masz jeden talerz tylko. 16 sekund.
Nie zdążysz dopłynąć.
Dawaj. Poszło. Patrz, jeszcze talerz. Talerz jeszcze zdążę myć. Ale co to jest 189?
A to ani jedna gwiazdka. I ja.
No, brakło 109 punktów.
Stówki.
Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Tak.
Ale fajny poziom. Ale musimy, Daniel, wiesz co? Ja myślę, że to będzie dobre, bo dużo widzałem, że idzie tych, dużo idzie tych sushi. Więc robimy tak, ja steruję, odłożę cię na ten, od razu ten ryż i wyciągasz cebułki, te wszystkie.
I tak to.
Ja steruję.
To kto steruje?
Wypad, wypad.
Ej, będziemy we dwóch teraz sterowali, czy mi się zdawało?
Nie.
To kto sterował?
Dobra, ogórka i rybę ci muszę skroić. To będą dwa pierwsze dania. I jeszcze mięso ci od razu skroję, bo będzie ten, bo będzie burger.
Tak, mięso, ogórek, kiełbasa. Mięso, ogórek i kiełbasa.
Nie mogę położyć tego.
Mięso, ogórek i kiełbasa. Nie pokroiłeś go. Nie pokroiłeś ogórka! Już się zawróci. O, co nie pokroił ogóra?
Daniel.
Wróciłem.
No i teraz wypad.
Czekaj. Stój!
Weź się to wszystko, poznoś
Chłopco nie podał.
i składaj mi tam dania.
Nie podał.
A ja lecę. Dobra, to mamy. Następny będzie ogórek z ryżem.
Panie, nie mam talerzy.
Dobra, okej, nie ma sprawy.
Tak, już mam dania. Mam dania, mam dania.
Mięsa nie trzeba. Czekaj.
Nie, nie mam.
I jeszcze jednego ogórka na zapas i będziemy mieć jakby co to już na te wszystkie te dania na razie. Co są pokazane. Proszę bardzo.
I proszę bardzo, wykonam panu wszystko.
A ja ci od razu rzucę.
Kolejny talerz. I siup, i pa, i
Okej.
Ja ci rzucam ci.
Ej, nie! No tata!
Jadę.
Ogórasa muszę użyć, bo ja go nie użyję. Szybko to.
Poszło to, to, to i to.
Dawaj talerz, bo bez talerza szybko umrę.
No, szybko. Pyk. I ryż. I od razu gotuj ryż. Od razu dwa ryże, Daniel. Ja myję naczynia, bo tam masz masz surowce na następne dania.
Na pytanie tak. Dwa ogórki, dobra, ideal!
To poprzekładam. Co ci jeszcze tam trzeba? Idzie Mam, czekaj, burgera ci jeszcze dam.
Talerze, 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 talerze.
Proszę bardzo. No, składaj to wszystko.
Daj ogóra.
No, szybko. Dawaj. Bierz następny i ty se składaj, ja jadę już wydać. Idzie z rybą i z ryżem, okej.
Dawaj szybko.
Wypadł, wypadł. Weź se, bierz sobie mięso do smażenia. Mięso bierz.
Nie.
Poszło. Rób burgera. Tu masz tak, jeden talerz. Potrzebna ci jest tak. Ogórek jest potrzebny. Nie wiem, czy to zdążymy to danie zrobić.
Talerza szybko, bo ja zrobię tego.
Czekaj, bo ja ci jeszcze spróbuję zrobić tak, żebyś mógł złożyć.
Dwa talerze dawaj.
Już jadę, już jadę.
Dawaj szybko. I wydać dwa dania od razu.
A masz ugotowany ryż?
Tak. Ryż. To. To. To i stój.
Szybko.
Jedź ze mną nawet. Tak.
Burger poszedł.
Jakbyś teraz spadł. Buja!
17 sekund.
Dwie gwiazdki.
Ale ładnie, teraz na ładnie poszło. Jest, dwie gwiazdki, ładnie, ładnie.
Byłem. Godziny nam brakło. 30 punktów.
A trzeba na 1400.
480, 454. To jedno danie.
No, no to... Ale i tak ładnie poszło. Widzisz, dobrze było, że pojechał gotować. O, coś będzie na wodzie.
Nie, no to. W powietrzu!
Albo w powietrzu.
Jedź, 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 jedź. No. Próbujemy dalej. Czekaj, ile? 300, 420. Tu będzie coś, mi się wydaje.
Łatwe.
No, nie powiedziałbym, że łatwe.
Ja mówię łatwe.
No.
Łatwe.
Dobra, czekaj. Tam jest wydawka, okej.
Ty patrz, mamy bossów na pokładzie. Nie no, to będzie trudne jak...
Ja już robię ten. Ja smażę. Jest tak, to i ser żółty. Gdzie jest ser żółty? A masz ser żółty. Skrój od razu.
Masz.
Przynoszę ci pyks do wydawki.
Ja mogę za chwilę tu będę podchodził, rzucał i biorę dalej.
Dobra, ja lecę po ten. Sałata idzie teraz. Czekaj, sałatę też chyba trzeba by było skroić, nie? A gdzie masz... Czekaj, co ja to zrobiłem?
Ej, zakroiło nam przejścia tymi ogniami.
Czekaj, Daniel. Idzie sam. Musisz podać mi bułkę.
Bułka jest tutaj.
Dobra, tak, pyk, pyk. Masz talerz?
Nie. Mam, ale na dole. I lecę po niej.
No to bo masz do wydania. Ja robię...
No nie!
Dobra, nie przejmuj się, ja przejdę sobie tędy. Nie będę przecież gasił, nie?
No, nie opłaca się. My nawet gaśnicy nie mamy.
Czekaj, dobra, pomidora mi podaj tam, masz skrojonego. Bo on idzie do tego burgera.
I sałatę, i sałatę, i sałatę, i...
Czekaj, czekaj, ja mam wszystko już mam.
Nie! Patrz, co się stało. Leć wydać.
Okej.
Bo mnie przykro bo mnie przykro
Ja wracam do siebie, bo tam jest fajnie. Mięso. Aha, ja nie przejdę tędy, tędy nie przejdę.
Przejdzie. No znowu? I patrz teraz.
Ale czekaj, po co ja tam gonię? Ale jestem debil, przecież ja tu mam patelnię. Drugą.
Wydaj się zielona.
Sałata. Dobra, to zgaśnie. Bierę tak.
Czemu mój żółw ciągle macha?
Czekaj, ty masz ser? Masz ser, okej.
Siema.
Ser i sałata.
Tylko byś mi to podał.
Proszę bardzo. Okej.
Brakuje talerza.
Jest talerz, no.
A teraz myj, bo ty tam masz przy sobie.
Widzę, widzę.
Nie, pa, ja nie wejdę teraz. Gdzie jesteś w środku, ja jestem na
Czekaj, bo tak. Mięso, bułka.
Mam mięso i bułka, ale nie mamy...
Mięso, to za mięso u góry! Ja kroję z pomidora szybko ci skroję.
Tu masz z talerzem już. Nie dojdziesz do wydawki teraz.
Nie, no jaki?
Przejmuj się, gramy, gramy. Minuta jeszcze mamy. Ja od razu usmażę dwa mięsa.
Ale odejdź, no mam tam ileś punktów.
Nie przejmuj się. Dobra.
Ser. A ja znowu nie wyjdę. Ser masz.
Masz...
Sałatę, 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 sałatę!
Czekaj. Mięso. Dawaj szybko, jeszcze mam te.
To talerz szybko umyj. Fajnie, nie wydam.
Ty jest jakiś sam?
Tak!
A ja nie dojdę do tego.
No to ja.
Talerz mi trzeba. Ty masz tam talerz, umyj tam szybko. Ja tu mam burgera zrobionego. Szybko, dawaj, leć, leć, leć. Pyk. Tu masz. Zablokowało cię. Przejdziesz? Nie.
Nie, ale tu jest jeden.
Spróbuj. Kurde, ani tędy, ani tędy.
Chodź tu szybko, chodź tu szybko.
Nie zdążymy. Jedna sekunda.
Nie no, jedna gwiazdka ino. Jej!
Poprawiamy czy nie? Spróbujmy poprawić. Raz. Okej.
O! To już mój gust.
Orzeł, orzeł bielik. Biorę z tego, biorę z tego.
No, no.
<laughs> No, no.
Dawaj, dawaj tu.
Dobra, ale nie jedź tam, nie jedź tam. Wracaj, wracaj, wracaj.
Ja się zepsułem. Bo chciałem wrócić, ale spadłem.
Dobra. Tak, ja od razu stawiam. Ty krótko to możesz. Pomidory, sałaty. Aha, bo ja mam sałatę, ty masz co? Czekaj, bo... A, ty masz ser i pomidora. To krój to od razu to, co dasz rady. Ja kroję mięso. Stawiam jedno mięso. Bo powiem ci, to nie jest jakiś ten.
Trudne bardzo.
Tu sobie biorę jedną bułeczkę.
Te ognie bardzo wkurzają. Podaj mi gaśnicę jak coś, ja będę miał gaśnicę, będę się mógł je ugasić jak coś.
Dobra, tu mam tak.
Tato.
Jednego. Czekaj. Widzisz, że gonię.
Tu jest, aha, tu jest ze sałatą. Sałata i ser żółty. Tu masz ten. No weź tego burgera. Ten idzie ze serem. Następny idzie z sałatą i z pomidorem.
Ja mam pomidora.
Ja kroję sałatę. Proszę bardzo. I lecimy następne mięsa. Ty krój dalej ser i pomidora. Aha, nie dojdę znowu, kurde mol.
Ja tego pomidora nie dojdę znowu. Teraz samego burgera mi trzeba, no. Ja mam ser do niego.
Dobra, okej, już lecę, bo tu mi się smaży. Bułkę sobie ciągnij. Szybko. Masz. Lecę tam.
Fajnie. Leć od góry szybko wydać. Talerz nie ma.
Ale Krzysiek zapieprza dzisiaj. Tu masz burgera bez talerza. Nie to, to chciałem.
Sałatę! Sałata! Sałata! Sałata, sałatę i pokój.
Czekaj, bo muszę...
Jaki? No zapada go szukam grę. No nie!
Spadłeś fajnie, no to się oszukał grę. Dobra, co tam jest jeszcze potrzebne?
Sałatę.
A wyciągłeś tą bułkę? Nie wyciągłeś bułki, Boże święty. Dawaj. Ej, Daniel, Daniel, ale nam idzie.
No tutaj szybko to. Za szybko to tu.
Nie wiem, co ty to kombinujesz.
Będzie dla mnie prawdziwym bossem w Minecraft.
Dobra, gdzie ja mam patelnię? Gdzie jest moja... A...
U mnie.
Dobra, kosz. Gdzie jest kosz?
Nie ma.
Kosz jest u ciebie. Dobra.
Siema! Wszystko u mnie. Witaj w krainie Daniela.
Smażę mięso. Wydamy może jeszcze jednego.
No.
Samego albo nie wiem z czymś.
Nie, z serem. Ja już ci dałem serek tutaj. Nie dawaj do półki. No nie, no dodał do półki.
Wydawaj go samego.
Ta, bez talerza.
Nie dojdę tam, jestem ja.
Ja też nie, <laughs> jestem odcięty.
Ja no, 6 sekund nie przejdziesz, nie?
No nie ma szans. No dobrze, dziękujemy za to, że byliście, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. I wpadajcie też na inne filmy, jak na przykład Valheim, bo teraz go dość dużo nagrywam. Także trzymajcie się.
Cześć!